Takie strugi deszczu waliły we mnie dookoła. dziesięć tysięcy osiemdziesiąt dziewięć. Jestem w Racławicach. Wszystko jest mokre. Wszystko. I zostało mi trzydzieści dziewięć do Czyżyn w Krakowie kilometrów. Znaczy taki ja brałem kierunek na, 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 na Kraków. Zobaczę, gdzie, mam, gdzie jest ta firma. Z której strony. Znając życie, akurat z drugiej. Nie tam, gdzie zamierzam jechać. Zobaczymy, ile mogę przejechać. Zmarnowałem na te, te góry i góry olbrzymie. Dużo energii wczoraj. Taka breja w nocy spływała z wielkich gór, pod które wjeżdżałem. Piach, błoto. A ja ciąłem i ciąłem. W potoku, no w ulewie, takim, no jak z wiadra. Nie ma szans. To jest jednak żywioł. Dobrze, że mnie nie zatrzymało, gdzieś nie ściągnęło na bok, bo ślizgałem się też. Ech, no nic, jeszcze około trzydziestu kilometrów do Krakowa od boku. Pewnie już bym był eską. Pod warunkiem, żebym raz załadował. Zimno, mokro. No takie coś. A tam normalnie fale się robiły na, na tych stokach, na tych jezdniach. Co płynęło na mnie, a ja jechałem w górę. I huk, i błyski. A tak to czarno, czarno. Zwarcie w lampce się w przycisku zrobiło i włączało raz długie, raz postojowe. O, o, takie coś. I to płynęło, płynęło, płynęło. Na mnie. Teraz też się ślizgam. O, słabiutko, ale nie wiem. Stacja żywnościowa podjęta, czyli kawa słodka i drożdżówka. Coś na wzmocnienie. No majty mam mokre <laughs> do, do cna. No nie ma suchej nitki. Chociaż się zabezpieczyłem folią wszystkim. No to woda to jest żywioł, dostanie się każdą szczeliną. No nie było mowy w ogóle o jakiejś osłonie. Ja nawet nie zdążyłem zareagować. To, to było zerwanie chmury bez ostrzeżenia. No, dziwne by było, żeby było ostrzeżenie. Po paru kroplach wody jeszcze u tych państwa nie można było się spodziewać, że to będzie taka nawałnica. To był realizowany film z ekipą, trochę reżyserowany i z dobrym komentem podkrę- podkręcającym sytuację, ujęcie tej, tej, tej właśnie tej brei płynącej na, na, na skuter, pod skuterem, wokół skutera, pod koła, takie zbliżenia na to wszystko i na to No jak ze szlauchu woda, jak z węża strażackiego właśnie na twarz, na ten, na, na ten, na ten zegar tutaj prędkościomierz. Czy Rafał dojedzie? Czy da radę? <laughs> Silnik słabnie. Gdyby to wszystko zareżyserować, jak, to by miało takie wzięcie, taki, ta, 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 taki film, że nie wiem. I do zobaczenia w dalszym odcinku. Coś tam zaczęło brzęczeć, coś tam stukać. No, no nieprawdopodobne by to było, ale nie w pojedynku. To jest potrzebna ekipa do tego i parę kamer. Czy ja dobrze widzę? Od ostatniego <laughs> komentu nie minęło, minuta nie minęła i wyszło słoneczko. Oby poświeciło i obym mógł się wysuszyć. Mam też nauczkę, bo trzeba było prezent założyć na łeb, na cały skuter i siedzieć pod drzewem, ale to się tak mówi. To, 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 to przychodzi też strach. Pioruny, gołe pole z jezdnią i nie ma żadnej osłony, nie ma nic. Jest ciemność i co jakiś czas tylko błysk pokazuje ci jakiś horyzont. Nic więcej. I po prostu chce się z takiego miejsca uciekać. Już wtedy nieważne, czy leje, czy nie leje. No tak to jakoś było, bo dzisiaj jakoś inaczej o tym myślę, że przecież zatrzymałbym się, o tak jak teraz jest na przykład. Przeczekał i jadę dalej. Ale tak się nie myśli w nocy w pojedynkę. No. Taki widok o siódmej godzinie. No już nawet niech będzie, że mam mokre gacie, cały jestem mokry. Ale to, <laughs> to pociesza. Ja nie wiem, z czego ja się jeszcze cieszę. Ludzie, z czego ja się cieszę? Może strach nie był, przecież piorun nie chciałby mnie może akurat walnąć. Ale ta niemoc, to znowu ten żywioł, ten, ta, ta woda. I, no i nieprzyjemne mokro i zimno. A teraz będzie juhu, więc odkładam telefon, żeby się nie zabić. Teraz będzie, no to jest przepiękne, jak się rozpędza do trzydziestu paru na godzinę. Oczywiście trzeba hamować, bo można się wywrócić. No i wczoraj było kilka takich wzniesień o, o wiele dłuższych i nie ma bata, żeby bateria nie... Jej, jej efektywność nie spadła. No i właśnie dlatego mam już dwie kreski po dwudziestu kilometrach, a nie po trzydziestu. Nie ma szans. Zwłaszcza jak się wiezie wiele rzeczy ze sobą. Wszystko może się przydać, a jak nie wezmę, to będzie płacz, że czegoś nie wziąłem. Ale rzeczywiście można ograniczyć do niezbędnego minimum.
O, widzę już żółte oznakowania i wtedy jestem spokojny, że to jest w miarę dobra droga. Równiejsza niż te lokalne. No i przede wszystkim legalna. Nie żadna czerwona tabliczka, nie żadna eska. Także to już jest bli, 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 bliziutko. Teraz tylko prąd. Teraz tylko prąd. Chyba ostatni raz przed, przed samym Krakowem, a później w Krakowie. Cześć Wam, słuchajcie, dzisiaj dwudziesty dzień. Ostatni. trzydzieści kilometrów przed, kar- przed Kartuzami, chciałem powiedzieć. Przed Krakowem. Nieprawdopodobne. Ostatni raz się rozkładam pod Racławicami. Tak mnie zmogła burza i deszcz na szczerym, gołym polu. To było nieprawdopodobne, ale to za chwilę. Rozstawiam się suszyć pod stacją kontroli pojazdów. Po raz kolejny akurat tak się złożyło. <laughs> Tam fajnie są zawsze fajne chłopaki. O, pięknie, że jest słońce, a ja się ususzę. To, to co mnie spotkało, to, jest, to, to było o wiele gorsze niż to, co było wcześniej, jak wtedy byłem pod wiatą na przystanku P K S u. To nieprawdopodobne. Stan licznika tysiąc sto. Dziękuję za wspaniałe podjęcie ekotanku. Ostatnie trzydzieści kilometrów do Krakowa, do miejsca umówionego. Na umówiony znak sygnał. <laughs> Już jesteśmy po telefonach, po mailach. Wszystko jest ok. No niestety, no tutaj jest pod górkę. Można było jechać, kurczę, inną trasą niebezpieczną, ruchliwą. No, ale wybrało tą, sprzęt wybrał tą i ja też wybrałem tą. No, ale czy dam radę z akumulatorem? Zobaczymy. Po czymś takim właśnie <laughs> jechałem dzisiaj w nocy. To jest niewiarygodne. No szkoda, że nie ma takiego dokumentalisty obok. No nie sposób jest nagrywać i jechać. No to jest niemożliwe. Bo musiał mieć poprzymocowywane na jakichś wysięgnikach, na kijkach kamery. Po takim czymś i to płynęło z góry. No mówię wam, brodziłem, jeździłem na boki. Nieprawdopodobne. Aż szkoda, bo takie coś by wciągało właśnie w oglądanie do dokumentu takiego. No. Niesamowite. Teraz się uśmiecham, ale nie było zbyt wesoło, kiedy <laughs> leje się za kołnierz hektolitr wody. Ojej, fajowo. No i skuterek też nieładnie wygląda. No nieładnie, ma to swój urok. Przeszedł coś oblepiony gliną, piaskiem, ziemią. No, gdyby nie rejestracja K R A, czy K R A, To skąd mógłbym wiedzieć, że jestem w Krakowie? <laughs> To jest nieprawdopodobne. W ogóle mam dużo przemyśleń, co mi dała ta wycieczka, po co i, i, i dlaczego i tak dalej. Kapitalne. Jest tyle bodźców. W ogóle to jest nie sposób, jaką książkę pisać. Tutaj to się nie da. To najpierw trzeba ochłonąć, odpocząć. To jest wyczerpujące też psychicznie. Mówię, za dużo doznań jest. I to naprawdę, jeżeli kogoś coś interesuje, to zwyczajny staw, gdzie plusknie ryba, to już od razu skojarzenia e, przecież są, uwaga, samochód, że przypomina się na przykład łowienie ryb, e, jak dorsz, jak dorsz, co ja gadam, jak szczupak atakował i tak dalej, i tak dalej. No ja się muszę skupić na jeździe. No. To bardzo podobnie jest jak na obrzeżach Gdańska. Dewelopery. Kurczę, brakuje mi, że nie mam gdańskiej yy, flagi. No jak to? Skąd wiedzą, że jestem z Gdańska? Myślą, że <laughs> jestem z Krakowa, skoro tu są te skutery, ale ja jeszcze nie widziałem ani jednego. No ale jest różnica zrobić objazd. Teraz, kiedy jest słoneczko i nie pada, przede wszystkim nie pada i jest jasno, niż gdybym miał ten korek, korek, ten remont tam na skrzyżowaniu obrobić po ciemku, z deszczem, bez G P S-u, ale mam orientację, gdzie mam jechać, także to i tak. Ludzie, ja jestem zawiedziony, zawiedziony jestem miastem. To po, po jakim czasie ja z łono, z łona natury, <laughs> z traw, z, z, z jakichś chaszczy, z jezior, wód, no mórz i oceanów to nie, wyjechałem. Sarenki, ptaszki, bociany, łabędzie, wszystko. I nie chodzi tu o Kraków, tu chodzi w ogóle o miasto. Ci, co nie znają, to wiedzą, że ja bym wolał na wsi. No nie, no to jest porażka, jest, to, to jest zawód wielki. To ani tutaj powietrza nie ma, ani ciszy, gdzie są gwiazdy, ludzie, ludzie. To nie jest moje miejsce, coś. To tylko, tylko hacjenda na wsi, trzy kury, koza i tyle. Tam pana jak dojechać <laughs> do Jadwigi Królowej. On mówi, a wie pan, że to jest daleko? A wie pan, że ja jadę z Gdańska? O, pewnie tu bym się nie mógł zdecydować, gdzie rozstawić namiot. <laughs> Szyderca. I to dewelopery nie chcą tego zjeść? Co? Skoro mogą w Gdańsku i zabytki burzyć, typu browar z tysiąc sześćset bodajże około siedemdziesiątego roku. A tutaj patrzę. Czy to jest tu? Kapitalnie. Ale świetna jedynka.
Super. Ej, no bez kitu. Ja chciał mieć, <laughs> chciał mieć takie mieszkanie. Nie dość, że mało sprzątam. Po co? No co tu jeszcze trzeba? Biurko do laptopa jest kapitalnie. Naprawdę mi się podoba. I w lesie. O, tak, tak, takie mieszkanko w lesie. Prawda, że urocze? No kapitalnie. Kraków. Dzień dwudziesty pierwszy. Przyjechałem przedterminowo dzień wcześniej. A dzisiaj jedziemy do doktora, czyli do serwisu, do ElectroRide. A, z takiego garażu. Tak, przede wszystkim trzeba się pozbyć tego potwornego pisku, bo to jest nie do zniesienia po prostu. Witamy u pana doktora w ElectroRide. Tak jest. Słuchajcie, mam okazję niebywałą przejechać się czym? Jak się nazywa, bo nagrywam?
Pojazd Pixi.
Pixi. Później pokażę wam go z zewnątrz. Zresztą widzieliście wczoraj na zdjęciu. Może w przyszłości. <laughs> No widzi pan, jest jednak ta różnica, że nie ma tego powiewu, zwłaszcza na moje włosy.
No, jest jakiś mały szyberdach, ale faktycznie jest inaczej.
<laughs>
No i zdecydowanie drogowy pojazd, a nie taki, wie pan, można powiedzieć terenowy, jak pan używa.
Co? No jasne. Kapitalnie. Tutaj właściwie to by się i mama z dzieckiem zmieściły.
Można tak powiedzieć, natomiast jest to rejestrowane na, na, jako pojazd dwuosobowy dokładnie, więc tutaj no, no raczej dwie osoby.
Na dwie.
Ale faktycznie miejsca jest z tyłu tyle, że dałoby się tu jeździć we dwójkę.
No to, no to pudelek na przykład.
Dokładnie tak.
O. A takim właśnie przed chwilą jechałem. Jak wam się podoba? Co? Świetne, co? Ale to już moim zdaniem nie to. <laughs> To już nie to wezwanie.
Na pewno nie do takich ekstremalnych wyzwań.
Wyzwanie. Jasne, ale jest, jest to alternatywą dla samochodu. Spod Electroride'u wyjeżdżam z licznikiem sto trzydzieści trzy. O, siedemnasta pod Wawelem.
Czy to możliwe, żeby test misja zawitała aż do Krakowa na skuterku? Jakieś jaja. Ja jestem tu. A wy gdzie jesteście? Proszę się meldować, gdzie jesteście. O, i na ten przykład można tak sobie iść bądź jechać promenadą. A ładnie. Pachnie wodą, polską Wisłą w Krakowie. Kurczę, żeby była jakaś T V P, na przykład kula balon, to bym się tam podpiął. A co? Ładnie stabilizuje. Nie. Można, można się też ochłodzić nieco. W tej brei. Prawie jak w Gdańsku. Tylko trochę dłuższy <laughs> mostek z kłódkami, żeby dorwać te pary. Ile z nich jest razem, ile jest osobno. Ile kłódek poszło pod wodę, a ile rdzewieje. Typowy krakowski widok. Ładnie. Kiedyś, kiedyś tam kupowałem od Bazyliki Mariackiej w lewo kasetę magnetofonową, składankę nagrywaną nielegalnie. Pet Shop Boys. <laughs> I Martika tam jeszcze była i co tam jeszcze nie wiem. A tutaj kiedyś malował ktoś obraz, pamiętam gdzieś. Straszny huk. Ja nie wiem. Mnie to już męczy. Może kiedyś było to jakąś atrakcją, ale jednak natura górą. Natura. Stabilization jak skała.
Żywi.